Hej, cześć wszystkim, tutaj Trap. Dzisiaj pogramy w Brawl Stars. Ze mną Dominik Rodzina. To przypadki. Widzicie, ile mam gemów. Święty Mikołaj. Wolę świętego Mikołaja niż... A tak z grubej rury, od razu kupujemy. Zbierałem na ten skin. Będę zbierał cały rok na kolejny, żeby kupić sobie na ten Mam tyle samo pucharków, co Crazy Gamer, więc dzisiaj go pobijemy. I w kolejnym odcinku bijemy Emz, czyli... Teraz biję. Teraz będę wbijał. A, dobra. Fail, jakiego ja faila zrobiłem, ale... Czemu? Fail jaki zrobiłem, nawet nie założyłem, że zrobiłem taki fail. Powinienem zagrać Mikołajem. Mikołajem. Święty Mikołaj. Nie Mikołaj. Mikołaj, no bo to jest Mike, Dynamike. A dobra, ale to będzie szybki mecz, no i spoko. Ech. Tak zgaduję, że będą wyglądały moje gry tam, więc... No ale przetestujmy tego świętego Mikołaja. O. Święty Mikołaj. Wiem, że dla Crazy Gamera nie opłaca się kupować skinów, ale zawsze ja lubię kupować skiny w każdej grze. A Fortnite jeszcze nie kupiłem, ale zamierzam kupić karnet bojowy, więc... O, jaki... Lepsze, że powinienem go testować na showdownie, testuję, więc... Mój fail. Drugi fail na tym odcinku. Liczcie, ile faili zrobię na tym odcinku. Tego skinu. I sprawdzić, czy on daje moc. Ten skin. Spróbuję dzisiaj nabić M, ale jak nie, no to... Nie wiedziałem, że jestem taki dobry. Jestem takim dobrym Dynamike'iem i Tickiem. Dzisiaj się jakoś nauczyłem grać Tickiem.
Dzisiaj chciało mi się grać tikiem. Nie. No to biegniemy. Bum. Bum. Dawaj. Dobra. Może ty mi dzisiaj mi super idzie. Widzieliście wcześniej to nasze, więc na kanale Crazy Gamera pojawił się nowy odcinek z Nowego Roku, gdzie puszczaliśmy fajerwerki i początek jest mega, mega śmieszny, no bo coś się stało i to trochę kogoś bolało. No, nic im tego nie zdradzę. Nic im tego nie zdradzę. Nie! Nie! Jest! Tik! Dzisiaj tylko jeden skin wejdzie, ale jak wygramy kolejną grę, no to... Ale na starcie solo. Wiem. A w ogóle jestem z dowódcą. Dzisiaj chyba bijemy te monetki, więc... Myślę, że jeszcze w tym odcinku zagramy M, sorry. Może. No bo jasne, że na solo testujemy to. Jak tak, no to pójdziemy na duo, no bo... Duo zawsze dla mnie łatwiej. Lubię duo bardzo, więc... Dynamike tak wnerwia. O nie, no. Mortis. Było każdego Dynamike'a. Albo nie. Dobra, Dobra. To jest full. Full. Chyba nie, tysiak dostał. Dlatego już wnerwiać już muszę. Ty musisz się. Przepraszam za to, ale to było niespodziewane. O nie. Wiadomo, co to było, ale trzecie miejsce spoko. Zawsze to tam 6 pucharków na plus. No to widzimy się kiedy... Albo jeszcze kiedy skończę odcinka, a nie biłem. A jednak dobra, w kolejnym odcinku będzie. No to bye bye.